Spójrzmy na podpunkt G. Tutaj także zacznijmy od wyznaczenia dziedziny, czyli x odjąć 4 musi być różne od 0, x musi być różne od 0, no i x kwadrat odjąć 4, x również. Zatem tutaj wystarczy czwórkę przenieść na prawą stronę. Tutaj wiemy, że już 0 musimy wyrzucić z dziedziny, natomiast tutaj wyłączymy sobie x przed nawias. Wówczas x kwadrat przez x to będzie x, minus 4x przez x to minus 4. Zatem mamy tutaj iloczyn, czyli x musi być różny od 0 i x odjąć 4 również. Zatem podsumowując, dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem 0 oraz 4. Mamy wyznaczoną dziedzinę, czyli teraz spójrzmy sobie na ten nasz ostatni ułamek. Tutaj zapiszmy sobie mianownik w takiej postaci, jaką mamy tutaj, czyli w takiej najprostszej. Mamy zatem x plus 5 przez x odjąć 4, dodać 3 przez x równa się 36 przez x razy x odjąć 4. No i teraz przez to musimy pomnożyć obustronnie to równanie. Najpierw zapiszmy sobie, że mamy tak x razy x odjąć 4, bo to jest chyba najbardziej skomplikowany mianownik. No i spójrzmy na pozostałe. Tutaj mamy x odjąć 4, ale to już nam się tutaj zawiera. Tu mamy x, również go już mamy, czyli wystarczy przez to pomnożyć sobie całe równanie. Czyli mnożymy sobie najpierw pierwszy wyraz, czyli x plus 5. Przez co pomnożymy, to x odjąć 4 nam się skróci, czyli pomnożymy tylko przez x. Dodać 3 razy. Tu mieliśmy x, który nam się skróci, czyli musimy wykonać mnożenie przez x odjąć 4. Tu nam się skróci cały mianownik, czyli zostanie tylko 36. Mnożymy x razy x to x kwadrat, 5 razy x to 5x, 3 razy x to 3x, 3 razy minus 4 to minus 12. No i odjąć 36 równa się 0. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak, x kwadrat plus 8x odjąć 48 równa się 0. No i mamy równanie kwadratowe, czyli wyznaczamy deltę. A jest równe 1, b wynosi 8, a c minus 48. Zatem delta to b kwadrat odjąć 4ac, czyli tak, b kwadrat to będzie 8 do kwadratu 64, odjąć 4 razy 1 i razy c, czyli razy minus 48, czyli mamy 64 dodać, 4 razy 1 to 4, 4 razy 48 to 180, 192.
Czyli tutaj dostaniemy 256. No to wyznaczamy pierwiastek z delty, a pierwiastek z 256 wynosi 16. Skoro mamy deltę większą od zera, no to mamy x1 oraz x2, czyli x1 to minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a. No i to sobie policzmy. Minus b to minus 8, odjąć pierwiastek z delty, czyli 16, przez 2 razy a, 2 razy 1 to będzie 2, czyli mamy minus 24 przez 2, czyli minus 12. Natomiast x2 to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a, zatem x2 to minus b, czyli minus 8, dodać pierwiastek z delty, 2 razy a to będzie 2, czyli minus 8 plus 16 to 8, a 8 drugich da nam 4. No i wracamy do dziedziny. Z dziedziny wykluczyliśmy 0 oraz 4, czyli spójrzmy tutaj, no czwórka oczywiście nie należy do dziedziny, czyli nie może być rozwiązaniem. Minus dwójka należy do dziedziny, czyli powiemy, że to równanie ma tylko jedno rozwiązanie, x równa się minus 12. No i spójrzmy na podpunkt h. Tutaj na początek wyznaczamy dziedzinę, czyli zapiszmy, że x plus 2 musi być różne od 0, 2 odjąć x także musi być różne od 0 i jeszcze x kwadrat odjąć 4, czyli tutaj x kwadrat musi być różne od 4, a więc x musi być różne od minus oraz 2, bo zarówno 2 jak i minus 2 dadzą nam czwórkę. Następnie tutaj przeniesiemy sobie dwójkę na stronę prawą, czyli mamy minus 2. Obie strony podzielimy przez minus 1, czyli x musi być różne od 2, a tutaj dwójkę przeniesiemy na stronę prawą i mamy minus 2. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus dwójki oraz dwójki. Gdy mamy dziedzinę, to spójrzmy sobie na ten mianownik. Mamy x kwadrat odjąć 4, a to będzie ten wzór skróconego mnożenia i to możemy zapisać jako a odjąć b razy a dodać b. Czyli skoro nasze a kwadrat to x kwadrat, a b kwadrat to 4, to oznacza, że a to będzie x, natomiast b będzie równe 2, 2 do kwadratu to 4, x do kwadratu x kwadrat. Spójrzmy także na ten mianownik. Mamy 2 odjąć x, co możemy zapisać jako minus x plus 2, bo zamieniłam te dwa wyrazy miejscami. No i jeszcze włączmy sobie minus przed nawias, czyli wówczas w nawiasie mamy x odjąć 2, ponieważ minus nam zmienia znaki na przeciwne. Zatem to równanie zapiszemy w takiej postaci, że pierwszy ułamek mamy bez zmian, Odjąć. Jeżeli chodzi o licznik, zmian nie będzie, natomiast ten mianownik zapiszmy w takiej postaci. Mamy minus x odjąć 2 równa się 4, a tutaj mamy x odjąć 2 razy x plus 2. No i przez to teraz musimy sobie pomnożyć to równanie, żeby pozbyć się mianowników. No na pewno ten mianownik będzie najbardziej skomplikowany, czyli przepiszmy sobie, że mnożymy przez x odjąć 2 razy x plus 2. No i spójrzmy tutaj, x plus 2 już w tym miejscu mamy taki nawias. X odjąć 2 też mamy, ale brakuje nam tej minus jedynki, tego minusa przed, czyli musimy go sobie jeszcze dopisać i przez taki iloczyn właśnie mnożymy. Czyli tak, x przepiszemy. Jeżeli spojrzymy na mianownik, to mieliśmy x plus 2, czyli to nam się skróci, czyli x musimy pomnożyć przez minus x odjąć 2. Czyli może sobie zapiszmy tak, że dopiszemy tutaj minus, czyli przez to już pomnożyliśmy i wówczas mamy x odjąć 2. Jeżeli chodzi o ten drugi mianownik, czyli tak, licznik przepiszemy, to mamy tak, minus x razy x odjąć 2, czyli to nam się skróci, czyli mnożymy przez x plus 2 równa się 4. No i teraz tak, x odjąć 2 razy x plus 2 to nam się skróci, czyli mnożymy przez minus 1, czyli mamy po prostu minus 4. Tutaj będziemy wykonywali mnożenie, czyli minus x razy x to minus x kwadrat, minus x razy minus 2 to będzie 2x, minus 1 razy x to minus x, minus 1 razy 2 to minus 2. No i zapiszmy sobie jeszcze plus 4, no bo minus czwórkę przeniosłam na stronę lewą. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy minus x kwadrat, 2x odjąć 1x to będzie x, minus 2 plus 4 to będzie 2. No i wyznaczamy deltę, czyli zapiszmy sobie, że a to będzie minus 1, b1, ac wynosi 2, delta to b kwadrat odjąć 4ac, czyli 1 do kwadratu to 1, odjąć 4 razy a i razy c, czyli mamy 1 dodać 8, czyli delta wynosi 9, a więc pierwiastek z delty to pierwiastek z 9, czyli 3. Obliczamy x1 oraz x2, czyli mamy minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, minus b to minus 1, odjąć 3, 2 razy a to 2 razy minus 1, czyli minus 2, czyli mamy minus 4 przez minus 2, czyli otrzymamy dwójkę. Natomiast x2 to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a.
Czyli minus 1 plus 3 przez minus 2, minus 1 plus 3 to będzie 2, 2 przez minus 2 da nam minus 1. No to sprawdzamy dziedzinę. Z dziedziny wykluczamy minus 2 oraz 2, czyli wykluczymy na pewno to rozwiązanie, czyli już możemy powiedzieć, że to równanie ma jedno rozwiązanie, x równa się minus 1.